Na koniec, drodzy widzowie, chcę Was zaprosić jeszcze do kościoła Franciszkanów konwentualnych, którym jest obraz Matki Bożej Pani Poznania. Na tym dzisiaj zakończymy spacer po Starym Rynku. Chciałem Wam pokazać jeszcze tutaj miejsce związane z powstańcami wielkopolskimi. Muzeum Powstania Wielkopolskiego, czyli powstańców, którzy rozbrajali Niemców po pierwszej chyba wojnie światowej, ja dobrze pamiętam. Jest to wspomnienie o nich. A tutaj mamy muzeum, nie muzeum, co ja gadam. Tutaj jest obok yy, koziołków centrum, w którym są śluby. Skleroza, PICIU zapomniał. Śluby cywilne, w których odbywa się po prostu cywilne śluby, w których są zawierane śluby cywilne. <laughs> Zamieszałem się, przepraszam. No ale tak jest, zobaczcie. Kolejne kamienice poznańskie. Idziemy do obrazu Matki Bożej Pani Poznania. Zobaczcie tylko tutaj tę kamienicę, która jest tak bardzo piękna, a tutaj obok jest gdzieś Muzeum Henryka Sienkiewicza. Nie pamiętam gdzie, ale gdzieś tu jest. Zobaczymy. Ok, drodzy widzowie, nie zobaczyłem, gdzie jest to Muzeum Henryka Sienkiewicza, ale zapraszam Was teraz tutaj ze Starego Rynku. Podejdziemy do kościoła Franciszkanów, do obrazu Matki Bożej Pani Poznania. Tutaj z daleka widzimy ten kościół. Zobaczymy, czy uda nam się tam wejść. Zapraszam. A obok tego kościoła jest bardzo ciekawa rzecz, czyli Zamek Królewski Przemysła drugiego, tak naprawdę króla Polski. Ten zamek na pewno jest teraz zamknięty, ale to jest odbudowany w pewnej części zamek króla Przemysła drugiego. Zaraz Wam to pokażę, drodzy widzowie. Zapraszam. Witam Was ponownie, drodzy widzowie. To, co widzicie, to jest zamek króla Przemysła drugiego, króla Polski. Jesteśmy tutaj właśnie obok kościoła Franciszkanów, w którym jest obraz Matki Bożej Pani Poznania. Tu obok jest klasztor Franciszkanów. Tu jest droga, gdzie wchodzą, znaczy bardziej wejście.
Część zamku króla Przemysła drugiego, króla Polski, została odrestaurowana. To jest ta część, którą teraz widzicie. Ona została odrestaurowana, całkowicie odbudowana, a, no, a stara część jest tam dalej. Wchodzimy, zapraszam. Widzimy tutaj stare mury poznańskie, kamienie, które są wejściem do zamku. I tutaj widzimy część zamku, ta jaśniejsza, starsza, odbudowana czerwona cegła. Zamek Królewski Przemysła drugiego, króla Polski, który jest pochowany w poznańskiej katedrze. I jego żona oczywiście. Zapraszam. Wchodzimy. Zobaczcie. Jest obok tego kościoła Franciszkanów. Tutaj urzędował król Polski Przemysł drugi, który został oczywiście zamordowany. Przez chyba wiele lat nie mył się, bo bał się, że go w czasie kąpieli zabiją. Ciekawe, jak musiał pachnieć. <laughs> Ciekawa sprawa. Zapraszam, zobaczcie. Ciekawa postać. Została pochowany wraz z żoną w katedrze poznańskiej. Kiedyś wam to, drodzy widzowie, pokażę. Część z czerwonej cegły została odbudowana, zrekonstruowana. Część biała była. Zamknięte dzisiaj, ale dojdziemy tak daleko jak się da, a później podjedziemy do kościoła Matki Bożej Pani Poznania. Zamek Królewski Przemysła drugiego w Poznaniu. Przeczytajcie.
Jesteśmy właśnie tuż przed tym kościołem Matki Bożej Pani Poznania, w którym chciałbym wam ten obraz pokazać na koniec. Witamy Stefanka albo Stefankę. Pozdrawiamy cię, biała, piękna damo. Chyba damo. Nieważne. Mury zamku. Pójdziemy tam za chwileczkę do kościoła. Wybaczcie mi, drodzy widzowie, jeżeli pieprzę głupoty, ale po prostu chcę wam pokazać, jak to wygląda. Mury zamku Przemysła drugiego. Zapraszam teraz do kościoła Franciszkanów. Wchodzimy teraz do kościoła Matki Bożej Pani Poznania. Chciałem wam go w środku pokazać. To należy ten kościół do Franciszkanów konwentualny. Jest on obok właśnie Zamku Królewskiego Przemysła drugiego. Pójdziemy zobaczyć, czy jest otwarte. Zapraszam do środka. Tam mamy stary rynek. Tutaj mamy zamek króla Przemysła drugiego. Zapraszam. Jesteśmy w kościele Franciszkanów.
Podejdziemy teraz do obrazu cudownego Matki Bożej Pani Poznania. Mały obraz, ale zobaczcie. Obraz Matki Bożej Pani Poznania. Może go widać słabo, ale jest. Mały obraz Matki Bożej Pani Poznania. Zobaczcie. Obraz w ołtarzu. Tutaj, drodzy widzowie, mamy jeszcze boczny ołtarz. Pójdziemy jeszcze do kaplicy Najświętszego Sakramentu. Stare, zabytkowe konfesjonały. Zobaczcie te obrazy na ścianach, na suficie. Wspaniałe boczne kaplice i obrazy. Konfesjonał tradycyjny. Boczne wejście, które jest otwarte, ale tu z lewej strony jest kaplica Adoracji Najświętszego Sakramentu. Zobaczymy. Zapraszam. Zobaczcie.
I tutaj, drodzy widzowie, chciałbym zakończyć. Uwielbmy Pana naszego i Boga. Wielbimy Cię, Najświętszy Panie Jezu Chryste, tu i we wszystkich kościołach Twoich, które są na całym świecie. I błogosławimy Ciebie, boś przez święty krzyż swój odkupił świat. Dziękuję, drodzy widzowie. Do zobaczenia. Pozdrawiam Was, Piciu. Pa, pa.